Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo cieplutko, serdecznie. Z tej strony Monika, kanał MoMA Tarot i Runy. Witam wszystkie osoby, które odwiedzają mnie tutaj regularnie. Dziękuję Wam za to i witam wszystkich tych, którzy pojawili się tutaj po raz pierwszy. Będziemy dzisiaj pytać o październik 2024. Wylosujemy runę oraz karty. Będę dzisiaj korzystać z talii Hush Tarot. Natomiast jak zwykle, zanim przejdę do prognozy, chciałabym Wam pięknie podziękować za Waszą obecność tutaj. Zachęcam Was do subskrypcji, komentowania, lajkowania, udostępniania moich filmów. Zachęcam również do prognoz, czy też analiz portretowych prywatnych. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Zachęcam również do odwiedzenia mnie podczas targów ezoterycznych w Gdańsku. Będę to jeszcze ogłaszać w zakładce społeczności na moim kanale. I chyba tyle z ogłoszeń. Witam zodiakalne barany. Czytanie dla Was na październik 2024. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Życzę wszystkiego dobrego. I najpierw wylosujemy sobie runę dla Was na ten miesiąc. Rajdo. Fajnie. Fajnie, szczególnie jeżeli planujecie ruszyć z jakimś projektem, z jakimś przedsięwzięciem, z jakimiś działaniami zawodowymi. Fajnie, jeżeli chcecie wybrać się w podróż, załatwić jakąś sprawę urzędową, ruszyć jakąś sprawę prawną, kupić bądź sprzedać samochód lub też inny pojazd, bo Rajdo jest związana w ogóle z pojazdami, ale też z maszynami. To jest bardzo dobry miesiąc, żeby takie zakupywać, żeby modernizować swoje zasoby w tym zakresie. Rajdo to jest ruch, to jest działanie, to jest dużo energii, to jest dużo zapału. Tutaj sprawy ruszają do przodu.
To są też tematy prawne, które jeżeli stały dotychczas w jakimś martwym punkcie, doświadczaliście jakiejś stagnacji w tym zakresie, sprawy urzędowe również, to Rajdo wszystko napędza, tak? Jeżeli jest jakaś sprawa, sytuacja, którą chcecie przyspieszyć, którą chcecie ruszyć, jeżeli jest ktoś, kim się interesujecie w sensie uczuciowym i chcielibyście, żeby to nabrało tempa, stosujcie sobie tą runę. Narysujcie na ciele, na kartce, miejcie przy sobie, narysujcie ją w intencji tej właśnie sprawy, żeby ją przyspieszyć i wtedy ona zrobi robotę. Dwie monety, Królowa Mieczy i Świat. Jeśli interesuje Ciebie ktoś w typie Królowej Mieczy, może to być przedstawiciel, przedstawicielka powietrza, z którą to grupą jesteś kompatybilny jako ogień, czyli bliźnięta, waga, wodnik, no to tutaj jest otwarta droga. Po prostu. Jest to właściwa osoba. Jeżeli Ty stoisz przed jakimś wyborem, musisz wybrać pomiędzy dwiema partnerkami, dwoma partnerami, to tutaj tego wyboru dokonujesz, bo to gwarantuje świat. Jeżeli czekasz na to, aż ktoś podejmie decyzję, to to również się dzieje. Dwójka monet tutaj jest pokazana w formie dwóch ptaszków. <laughs> Wprawdzie tutaj jest granat na tym wizerunku, tak powiem, ale raczej nie wygląda na to, żeby to było gniazdo, tak, tych ptaszków. Niemniej jednak ten ptak trzyma tutaj zawleczkę. A więc to może mówić o jakimś poruszeniu w domu, o tym, że w domu, w rodzinie albo w Twoim bliskim otoczeniu bardzo dużo się dzieje. To może być też w tym sensie ultimatum. Zdecyduj się. Wybierz, dokonaj wyboru, weź odpowiedzialność za tą sytuację. I w ten sposób Ty możesz zdyscyplinować ową królową mieczy lub też ta królowa mieczy, bo ona jest często dosyć surowa, dosyć zero-jedynkowa. Ona również może tego od Ciebie wymagać.
Jednym słowem dzieje się. Jest tu też rozwiązanie jakiejś sprawy prawnej, tak? Sprawy, która ma ogromne znaczenie dla Ciebie, dużą wagę. To jest ta dwójka monet. Sprawy, której Ty nie możesz samodzielnie ruszyć, bo jej przebieg, ciąg dalszy bądź też finał zależy od tej królowej mieczy. Co w uczuciach? <laughs> Dwójka monet. Są jakieś dylematy miłosne, jest jakaś konieczność podjęcia decyzji, wyboru pomiędzy dwiema partnerkami, partnerami. Jest też takie pytanie zadaje dwójka monet, szczególnie, że tutaj już jest no, taka ostra sytuacja. Co dalej? Co robimy? Jesteśmy ze sobą, nie jesteśmy ze sobą? Godzimy się, czy dalej się kłócimy? Jaka jest Twoja decyzja, jaka jest decyzja Twojego partnera, partnerki? Dwie monety mogą też mówić o tym, że ewidentnie z partnerem, partnerką się mijasz. Nie macie dla siebie czasu. I zgodnie z tą Rajdo i zgodnie też z tą dwójką monet, tu jest jakby kontynuacja tego trendu. Nie macie dla siebie czasu. Tutaj też możesz stać przed jakimś palącym dylematem miłosnym, koniecznością decyzji. Jeżeli lawirujesz pomiędzy dwoma związkami, dwoma domami, no to tutaj się faktycznie w październiku może to rozstrzygnąć. Zobaczymy, co w pracy. Właśnie, co w pracy, bo dwójka monet pokazuje nas, bądź kogoś z naszego bliskiego otoczenia, z kim jesteśmy emocjonalnie blisko. Pokazuje kogoś bardzo zajętego, bardzo zapracowanego, kto nie ma czasu, by żyć. Siła. No tak, eksploatujesz się w pracy, w swoich działaniach zawodowych, w swoich działaniach biznesowych. Siła pokazuje też, że możesz stać przed jakimś takim ważnym sprawdzianem zawodowym. To są egzaminy, to są takie próby, które musimy przejść, w których musimy się wykazać. Niemniej jednak siła mówi o tym, że ta sytuacja jest do przejścia. Tutaj masz gwarantowane zwycięstwo, tylko musisz po prostu wykazać się pełnym zaangażowaniem.
I to może być tak, że jesteś tak zapracowana bądź zapracowany, albo na przykład tak zdeterminowana, zdeterminowany potrzebą, koniecznością, pragnieniem zmiany pracy, czy też podjęcia pracy, że coś tutaj się dzieje w związku, w relacji. Zgodnie z tą rajdą może być również to taka sytuacja, że bardzo dużo w tym miesiącu podróżujesz. Twój partner, partnerka podróżuje. Są sprawy niecierpiące zwłoki, są sprawy, które trzeba załatwić na już. Finanse, jeżeli tutaj mamy siłę. Królowa Buław. Fajnie, w finansach bardzo fajnie, dużo się dzieje, pieniądze są. Pieniądze ty generujesz, generuje twoja partnerka, partner, z kimś dzielisz ten domowy budżet. Ale też może być tutaj sytuacja, gdzie twoja partnerka bądź partner, ta królowa buław, coś zmienia, bo karta dwójki monet jest zmianą, coś zmienia w swojej sytuacji finansowej, na przykład zmienia pracodawcę albo jest już na tyle zmęczony, zmęczona, wyeksploatowana tym, gdzie pracuje, z kim pracuje i chce tą pracę zmienić i jest w trakcie poszukiwania pracy. I ta dwójka monet mówi, że ta osoba bliska twojemu sercu polega na tobie w zakresie finansowym. Może być też tak, że twoja partnerka, partner rozwija jakiś biznes i albo dopiero, chociaż Królowa Buław jest postacią działającą, aktywną, ale może być to jakby faza początkowa, faza koncepcji, gdzie ty, żeby ten start ułatwić, w jakiś sposób tej bliskiej osobie, tej partnerce, partnerowi pomagasz. Nie wiem, może bardziej wykazujesz się w domu, masz w związku z tym o wiele więcej obowiązków. Okej, sytuacja jest wymagająca, ale jest do przejścia, bo siła mówi o sytuacjach, o takich sprawdzianach życiowych, które pojawiają się w naszym życiu Nie po to, żeby nas zmiażdżyć, tylko po to, żeby pokazać naszą moc i siłę. Po to, żebyśmy mogli się wykazać. Podobnie jest właśnie z wszelkimi sytuacjami zawodowymi, gdzie zostaje przed tobą postawione zadanie albo sam stawiasz sobie wysokie aspiracje, wysokie oczekiwania i ambitne zadania i im potrafisz w październiku sprostać. Niemniej jednak może Cię to kosztować bardzo dużo energii. Możesz to wręcz, powiedziałabym, przy karcie mocy odczuć w ciele. Może być tutaj w związku z tym spadek energii. I tutaj w tym sensie Twoja partnerka, Twój partner może w jakiś sposób Ciebie ostrzegać. Jeżeli nie zwolnisz tempa, to uważaj po prostu. Czy ktoś Cię interesuje w pracy? Takie moje pytanie, ponieważ karta mocy jest również kartą pożądania. No i ona się nam tutaj pokazała w obszarze zawodowym, w obszarze finansów, sposobu zarabiania, kontrahentów, klientów. Jest królowa buław, a to jest symbol kochanki. Stoisz przed jakimś dylematem miłosnym, ktoś atrakcyjny pojawia się w Twojej pracy. To jest mina, <laughs> zgodnie z tym granatem tutaj. Uważaj. Szanse tego miesiąca. Rycerz monet. A na co trzeba uważać? Zagrożenia, giermek mieczy. Trzeba uważać przede wszystkim na informacje, komunikaty, drobne druczki, drobne zapisy, takie sygnały, czy też przekazy, znaki między słowami. Być może w tej dwójce monet jest informacja, że ktoś lawiruje, że ktoś nie mówi czegoś wprost, jasno i klarownie. I w tym sensie ty możesz być tą królową mieczy, która domaga się i jest, będąc w energii Raido, też to pokażesz. Pokażesz się jako osoba, która domaga się jasnych i klarownych przekazów.
Jeżeli masz jakiegoś krętacza po prostu blisko siebie, w bliskim swoim otoczeniu, no to dyscyplinujesz tą osobę, przywracasz do porządku w zakresie przekazów słownych, w zakresie również prawdomówności, bo giermek mieczy to jest poszukiwacz prawdy. On się jej domaga. On jest dociekliwy, on jest wnikliwy, on dotrze do sedna sprawy i on dotrze do prawdy. Może być też tutaj taka informacja zgodnie z tym dylematem miłosnym, że giermek mieczy to jest na przykład jakaś znajomość przez internet, flirt przez internet, romans internetowy. Albo osoba w pracy cię tutaj zaczyna nagabywać. Wyznaje ci miłość przez jakiś firmowy komunikator. Też tak może być. Zwróć uwagę na dziecko. Giermek mieczy to jest niesforne dziecko, dziecko, które sprawia kłopoty, dziecko, które jest nieodpowiedzialne. To jest w ogóle taka nieodpowiedzialna, niefrasobliwa, niedojrzała energia. Pyskate dziecko. I tutaj możesz naradzać się z partnerem, partnerką, co z tym zrobić, bo sytuacja jest nagląca, rajdą, tak? Musimy zacząć działać. Jeżeli chodzi o szansę na ten miesiąc, to Rycerz Monet pokazuje bezpieczną, dobrą sytuację finansową, możliwość uzyskania dofinansowań i dotacji, możliwość też pchnięcia naprzód sytuacji, która stała w miejscu, która stanęła w jakimś martwym punkcie. Będą Ci sprzyjać urzędy, będą Ci sprzyjać instytucje, osoby reprezentujące tego typu placówki, będą Ci sprzyjać przepisy. Mogą się zmienić jakieś przepisy i Ty wykorzystasz tą sposobność. Rycerz Monet to jest też oszczędzanie, ale oszczędzanie, które jest aktywne, tak bym powiedziała, tak? Czyli my nie chowamy gotówki w skarpecie, tylko w sposób mądry, przemyślany inwestujemy. W tym sensie Rajdo jest również trafną inwestycją.
Rycerz monet to również osoba sprzyjająca Tobie z trygonu ziemi. Byk, panna, koziorożec. To jest osoba, na której możesz polegać, która być może będzie Cię wspierała finansowo, z którą warto wejść w biznes wspólnie. To jest też oddany, dobry przyjaciel, któremu można się zwierzyć. Rycerz monet reprezentuje osoby solidne, metodyczne, pracowite. I myślę, że tyle. Świetny miesiąc. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego życzę. Pa, pa.